To zadanie występuje już od ośmiu lat na maturze z matematyki. Chodź, pokażę Ci, jak w szybki sposób je ogarnąć. Miejscem zerowym funkcji liniowej określonej wzorem podanym w zadaniu jest liczba. Zawsze jak mamy miejsce zerowe, to za y wstawiamy zero sobie, tak? Resztę sobie przepisujemy i musimy wyliczyć, ile ma x, tak? Czyli zawsze pamiętaj, miejsce zerowe y zero, a x wyjdzie jakaś liczba. Następnie sobie co? Przerzucamy na drugą stronę sześć pierwiastków z trzech, pamiętając, że się zmienia znak, a tu wymnażamy. Mamy trzy x plus trzy, tak? No bo trójeczka z x i potem trójeczka z jedynką. Następnie trójkę znowu na drugą stronę przerzucamy, pamiętając, że się znak zmienia, minus trzy równa się trzy x. Następnie obustronnie dzielimy sobie przez to, co stoi przy x, czyli to możemy w ułamku zapisać, tak? Hop, hop, hop. No i tu najczęściej popełniany błąd. Musisz pamiętać, że najlepiej to sobie rozbić na dwa ułamki i wtedy można najszybciej to chyba moim zdaniem skrócić. No i tu widzimy, że wyjdzie nam dwa pierwiastki z trzech, tu nam wyjdzie minus jeden i taka dziwna liczba jest naszym <laughs> miejscem zerowym i widzimy, że to będzie C, pomimo tego, że znaki są e, inaczej napisane, tak, no to widzimy, że minus stoi przy jedynce, tak, a plus tutaj tego nie ma, stoi przy dwa pierwiastków z trzech, więc odpowiedź C. A jeżeli chcesz ogarnąć całą wiedzę do matury, wszystkie zadania wraz z rozwiązaniami znajdziesz w mojej książce. Link na profilu.